Cześć, witam w kolejnym filmie. Tym razem z wietrznych zawodów na jeziorze Małe Czyste. Zawody zaliczane do Ligi Koła sześćdziesiąt sześć Lisewo. <clears throat> Udało mi się zapisać na listę, mimo że nie jestem jego członkiem. Kilka miejsc było, także udało się wbić. Zobaczymy, jak to pójdzie. Jest dzisiaj zimno, około czterech stopni, wieje mocno wiatr. Później ma się ocieplić do około dwunastu. Ryba nie wiem, czy dopisuję, czy nie, bo tutaj nie trenowałem. Z tego, co słyszałem, pojedyncze leszczyki trzeba łowić. Z tego, co znam to łowisko, wiem, że trzeba łowić daleko. Także mam zaklipowane dwie wędki na pięćdziesiątym metrze. W razie, gdy trzeba byłoby się ratować mniejszym dystansem, mam dwie wędki na trzydziesty metr przygotowane. Zaraz zaczynamy robienie zanęty. Zostało jakieś czterdzieści minut do wstępnego nęcenia i do łowienia. Także zobaczymy, co z tego wyniknie. Zostańcie ze mną. Dzisiaj mieszanka taka jak na poprzednich zawodach, z tym, że użyję jej dzisiaj więcej. Całą paczkę Sensas Black Lake. Do tego atraktor waniliowy. Lepszy byłby karmel, no ale takiego nie mam. Tak samo jak poprzednio. Łowię bez użycia ziemi, bez żadnej gliny. Zanęty robię więcej, ponieważ mimo że chcę łowić na dalszej linii, to linię bliższą też zamierzam sobie zanęcić. Konsekwentnie ją budować. Co około dziesięć minut chcę dorzucia-, dorzucać jeden koszyk zanęty na tą bliższą linię, żeby w razie czego, jak nic nie będzie się działo na dalszej, móc się przybliżyć bez konieczności znowu, wnęcania się od początku. Zanęty nie robię przemoczonej, ponieważ tak jak poprzednio zakładam, że ryby mogą stać w toni. Przez to <clears throat> zanęta bardziej smażąca będzie ściągała je do dna.
Mimo wszystko zaleję trochę bardziej tą zanętę niż poprzednio na jeziorze Kamień, ponieważ tamta mi zbyt szybko wyschła, bo ta zanęta bardzo fajnie pije wodę. Tradycyjnie zostawię za chwilkę około dziesięć minut do wchłonięcia wody, po czym przesieję przez sito. Jest dzisiaj straszny wiatr. Nie wiem, czy mikrofony sobie z nim poradzą. Najwyżej będzie film z napisami. A, zimno. Zanęta wstępnie wymieszana. No teraz tradycyjnie pokażę Wam moje stanowisko. Dzisiaj wylosowaliśmy czwóreczkę, czyli praktycznie miejsce koło sekretariatu zawodów. Trzy wędki na zmianę, jedna główna. Dzisiaj łowię na wędkę yy, Tubertini Concept cztery dwadzieścia, bo próbuję na dystansie. Tradycyjnie koszyki, robactwo, tu jeszcze wejdzie ochotka, kawka, tam będzie zanęta. No i to wszystko. Odległość odmierzona na kijkach na dystansie pięćdziesiąt jeden metrów dokładnie od kołowrotka, na bliższej linii trzydzieści. Także czekamy, aż zanęta dojdzie, przesiewamy i działamy. Czekamy na sygnał do nęcenia. Normalnie nęciłbym takim koszyczkiem, ale przy tym wietrze nie ma szans, żeby dwadzieścia gram nawet załadowane zanętą doleciało po ten pięćdziesiąty metr tak, jakbym chciał w to, w to miejsce. Dlatego dzisiaj będę nęcił takim open windowem albo takim bulletem. Chyba jednak na open window postawię. On ma czterdzieści gram. Jest tutaj też pięćdziesiątka, więc pięćdziesiątką. Niestety wieje niesamowicie. Do nęcenia zostało dokładnie minuta. Dlatego odpinam tutaj swój zestaw. Przypinamy koszyczek.
Kurwa. No właśnie, jest sygnał, a ja się męczę z koszykiem. Dobra, założony. Nabity. I jedziemy. osiem koszyków. A na wprost siebie mam dwie luki. Przy jednej jest wierzba, zamierzam przy niej łowić, dlatego muszę rzucać, celować w tą lukę po prawej. O proszę, prawie idealnie. Pierwszy koszyczek poleciał. Zobaczymy, jak z wysypywaniem. Dobra, opróżniony. Leci drugi. Wietrze ciężko stwierdzić. <clears throat> Ciężko stwierdzić na tym wietrze, kiedy koszyk dobije dna, bo plecionka jest naciągana przez wiatr. Jest w okolicach czterech stopni, ale przez ten wiatr mam wrażenie, jakby było minus cztery. Jest strasznie zimno. Tym razem pójdą do koszyka robaczki. Tam troszkę białego, grubego i rubina pinkę. Lecimy z dwa takie koszyczki.
Eee, koszyk na krótką linię. Bieda tutaj, jeżeli chodzi o przypony. Nie mam mojego ulubionego rozmiaru czternaście. Założymy dwunastkę. Pół metra. Żyłka zero dwanaście. No to założymy. Nie wiem jeszcze co. Na pewno ochotkę. Nie wiem, czy podbijają pinką, czy grubym białym. Spróbujemy delikatnie. Pineczka fluo. I ochotka. Ochotka nie jest za duża.
Zobaczcie, co się dzieje. Fala wieje jak cholera. Prawdopodobnie w ogóle mnie teraz nie słychać przez ten wiatr. Po trzech i pół godzinie łowienia mam to dokładnie dziewięć ryb. Są warunki bardzo trudne. Kluczem do złowienia ryby jest idealne wstrzelenie się w nęcone miejsce, co tutaj się naprawdę nie udaje zbyt często przez ten mocny wiatr.
A druga kwestia, odpowiednie dobranie przynęty na haku. Dwie ochotki, jedna pinka. I to właśnie robi robotę. Każda próba założenia czegoś więcej, typu duży biały albo dwa duże, dwie ochotki i duży, trzy pinki i ochotka, całkowicie odcina brania. Także idealne łowienie w punkt i pinka z dwoma ochotkami. To daje ryby. Ostatnie sześć ryb złowiłem właśnie w ten sposób. Łowienie jest dzisiaj ekstremalne. Cały czas wiejący wiatr w porywach do czterdziestu siedmiu kilometrów na godzinę. Jest około ośmiu stopni w tej chwili, ale odczuwalna temperatura tak w granicach zero, może dwóch. Jest zimno, wietrznie, ale słonecznie. Jak to mówią, na fali dużo wali, ale tej dużej to ja tutaj jeszcze nie widziałem. Zostało dziewięćdziesiąt minut, niecałe dziewięćdziesiąt minut łowienia. Z tego co się orientuję, dziewięć ryb. Plasuje mnie w czołówce sektora. Nie są to za duże ryby. W tygodniu brały dużo większe. Ale tak to jest. Przechodzą zawody i się wszystko wiadomo co. Dużo brań jest niewidocznych na tej fali. Dlatego co jakiś czas przerzucam zestaw, bo się okazuje, że ochotka jest objedzona.
Siedź. O kurwa.
Mówię, te, te duże leszcze, one kurwa tak biorą.
A wcale nie musi być większy, wiesz, tam przymurował po prostu. Jakaż kurwa. Kurwa. Spiął się. Zobaczymy. Co mi to da. No i koniec. Tak więc zawody dobiegły końca. Siedzę teraz w samochodzie i nagrywam tutaj zakończenie tylko dlatego, że na dworze cały czas wieje, mimo że wyszło słońce, cały czas jest zimno, nieprzyjemnie. Takie mamy warunki na wiosnę, no i nic z tym nie zrobimy. Co na temat zawodów? Tak jak widzieliście, łowienie było ciężkie, ciężko było rzucać w punkt, wiejący wiatr, mimo że używałem ciężkich podajników, zwiewał te podajniki i to całkiem sporo. Jeżeli trafiałem w punkt, łowiłem rybę, jeżeli gdzieś tam jakiś odchył był, tych ryb już po prostu nie było. Nie wiem, czy nie łowiłem troszkę za daleko, może kilka metrów bliżej yy, byłoby troszkę, troszkę korzystniej. No ale tego już, yy, to już jest przeszłość, a o tym się nie przekonam. Dwójka sektorowa, czwarte miejsce ogólnie, jak na pierwszą turę jest bardzo dobrze. Yy, czwarte miejsce jest lepsze do zaatakowania podium, czy tam nawet pierwszego miejsca niż miejsce dziesiąte. Zobaczymy, jak będzie dalej. Przed nami jeszcze trzy tury. Najgorszą z tur można sobie odpisać. Także pełni optymizmu przystępujemy do przygotowań do kolejnych zawodów. No a dzisiaj co? Wracam jako pierwszy z przegranych. No ale tak to czasem bywa. Tyle na dzisiaj. Jeżeli podobał Wam się film, tradycyjnie zostawcie łapkę, dajcie jakiś komentarz, napiszcie, co myślicie o łowieniu w takich warunkach, albo co według Was mogłem zrobić lepiej. No i tyle. A jeżeli chcecie więcej takich treści i nie chcecie ich przegapić, zostawcie subika. Do zobaczenia. Cześć.